Cześć kochani. Dzisiaj poszłam do kolektury, żeby kupić sobie oczywiście moje ukochane wielkie krzyżówki. No i zobaczyłam, że jest nowa zdrapka, więc mówię, biorę, zobaczymy. Zdrapka za dziesięć złotych, Złoty Los, bardzo ładna, taka błyszcząca, z fajnymi stopniami wygranych. No więc zobaczmy. Zobaczmy, co to za zdrapeczka, czy będzie dla mnie szczęśliwa, czy nie. Tutaj w ogóle ta warstwa jest taka zlana jedno. Nie ma takiej, e, nie ma takiego jakby oddzielenia wygrywających liczb od moich liczb. No ale zobaczmy, gdzie tu jest. O, o jak fajnie się ściera. dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście i dwanaście. No i szukamy. Ciekawe, czy coś będzie widać. Chyba widać. Trochę się odbija od tego. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, <clears throat> jeden, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem. A co tutaj w ogóle mamy? Liczby i znajdź, nie wiem, co to jest, sztabka złota? Czy to ten może złoty los? No dobra, szukamy. Trzydzieści sześć, siedem, cztery, czterdzieści, dwadzieścia jeden, dwanaście. O, mamy wygraną. Dwunastka, dwunastka, fajnie. dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, jedenaście, trzydzieści cztery, siedemnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery i czterdzieści trzy. <clears throat> I co, będzie dyszka, czy coś więcej? No jest dyszka. No ale fajnie, fajnie. Pierwsza zdrapka, pierwsza wygrana. O, C, C, C. W której zdrapce też tak jest. Pamiętam C za, na dyszkę. No dobra. To był numer zdrapki dwadzieścia dwa, a teraz mamy czternastkę. <clears throat> No i zobaczmy, może tutaj też coś. czternaście, czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć, dziewiętnaście, jeden. Bardzo fajnie się ściera. dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, sześć, jedenaście, osiemnaście, czterdzieści siedem, cztery, dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, <clears throat> czterdzieści pięć, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia trzy, piętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem, dwanaście i dwadzieścia sześć, czyli tutaj chyba będzie nic. T, M, nic, ok. Ale mamy jeszcze jedną. <clears throat> I szukamy czterdzieści sześć, osiem, sześć, osiemnaście i dwadzieścia jeden. czterdzieści osiem, trzy, czterdzieści pięć, pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, szesnaście, czterdzieści, dwanaście, siedem, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dziewięć i czterdzieści siedem, czyli tutaj też nie ma nic. <clears throat> No dobra, chociaż, chociaż jest ta jedna dyszka. I teraz sprawdźmy sobie moje krzyżóweczki. I tutaj w tej krzyżówce miałam tylko mit. I mam jeszcze cztery literki. A tutaj nic więcej nie mam. No dobra, sprawdźmy. Mamy L. I było chyba L. Oj, będę tutaj L, L, L. I chyba tyle. A tutaj nie miałam nic. L. O, mamy pierwsze słowo elf. No okej. I chyba tyle. A tu jeszcze było T. D. Szukamy D. D. Tu było jeszcze C. Dobra, w bonusie nie mamy. A tutaj tylko jedno. O, al, O i A to by mnie usatysfakcjonowało. A mamy Z.
Z, Z, Z. Tyle Z. Chyba tyle. W bonusie nie mamy. I co? A, no ale chyba. Zobaczmy w bonusie A. A, B nie było, nie było. O, mamy drugie słowo Iga. Trzecie mama. I czwarte Swazi. I co? I tyle. Mm. No dobra, tutaj był elf. <clears throat> O, mamy drugie tag. I co? I tyle będzie. Dwa. Nie, mamy trzecie. Lawa. O, jak fajnie. Czyli wygląda na to, że będzie trzy dyszki. Nie, no to super. W końcu coś. C, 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 C. No super. To mamy trzy dyszki. <clears throat> No to bardzo fajnie. I jeszcze zobaczmy sobie tą. E, tutaj w tej pierwszej nie było nic, a tutaj było gzyms. No i też mam... Coś mi przerwało, ale L. J było. L, L. S też było. O, mamy pierwszy lotos. L, L, L. Mm. Ok, i tyle. I mamy drugie mim. P było. I, I, I. Dobrze. W bonusie mamy.
I tyle. A. Mm. Mamy trzecie, mamy czwarte. A, o, mamy piąte, jest sola. O, no to super, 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 super. Będzie sześć dyszek. Piąte. A tu było y, jedno. A tu jest drugie. No i co? Pewnie nam się trafi jakieś F, ale to i tak super. <laughs> Korfu. A to nic się nie dzieje, bo mamy sześćdziesiąt złotych. No i chyba będzie tyle. U nie było, R nie było, N też nie, C nie było, S było, <clears throat> ale nie pomaga. K było, A było i tyle. No dobra, no to sprawdźmy, czy jest G. Tu G, G. No to mega, powiem Wam, że mega, mega. Mimo że y, nowa zdrapka y, na trzy mamy tylko jedną wygraną y, dziesięć złotych, ale za to dwie wielkie krzyżówki się y, popisały y, na wielki plus, ponieważ w jednej mam trzy dyszki, w drugiej mam y, sześćdziesiąt, czyli mam na wydane sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych, mam sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt stówę. No to jeszcze jest mały plusik. No to super, super, super. E, bardzo się cieszę. E, no i żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!